Witajcie kochani, tutaj Telewizja Diament. Mamy dzisiaj spotkanie z karneolem. Rozpakujemy je, otworzymy. To cudo połączone jest z literą głagolicową Cz. Litera jest tutaj w tym miejscu na środku. U podstawy dziurki od klucza zakończonej muszlą. Po bokach mamy dodatkowe znaki światła, które za chwilę też nam się rozjaśnią. Grafika Marta Szulc, zdjęcia nieustannie Agnieszka Charuba. Tekst o kryształach autorstwa mojego, a właściwie przeszedł przeze mnie dosyć gładko i się zmaterializował w postaci słów. Karneol został przeze mnie zaliczony do kryształów kamieni ziemi, ponieważ jego przeróżne kolory, właśnie od brązowego, takiego czerwonego, jasnobrązowego, pomarańczowego, w różnych odcieniach jasnych i ciemnych ziemskich. W związku z tym umieściłam go razem z innymi brązowo-czerwonymi kryształami, które nie są ani czerwone, ani brązowe, ani jasno-złote. Są tymi wszystkimi barwami często w jednym krysztale, podobnie jak właśnie na tym przepięknym zdjęciu. Czytamy najlepiej głośno. Karneol. Prowadzę w sobie modlitwę pierwotnej dzikiej kobiety i szamanki. Zapalam swoją żarliwość i ekscytację życia. Przez moją energię żeńską płynie błogosławieństwo od Matki Ziemi. Wzmacniam w sobie talenty do kreacji i tworzenia. Łączę swoje ciało z duszą. Łączę to, co nieuchwytne, z materią. Kropka. Jako kobieta dodatkowo tworzę całym brzuchem i nieustannie rodzę. Jestem płomieniem Afryki. Manifestuję. Bardzo gorący rodzaj energii, jeśli chodzi o to ruszanie się płomieni.
Połączenie z literą Cz. Tutaj w środku mamy literę, bukwę głagolicową. I z tych wszystkich znaków brojki będzie omawiana tylko litera i te dwa znaki boczne. Resztę można sobie wszystkie doczytać w książce Ikony bukw głagolicowych Tadeusza Mrozińskiego. W internecie znajdziecie do niego kontakt, można do niego bezpośrednio zadzwonić i zamówić sobie książkę. Cz wymawia się jak w języku polskim. Znaczenie łono, płód, zarodek, czerw, szlachetne, życiodajne łono. Przesłanie litery Cz. Ukazuje element kultu płodności i oddania czci łonu kobiecemu, krwi menstruacyjnej i życiu. Określenie dla czasu, kiedy dostajemy ludzkie ciało na ziemi. Wtedy tworzy się początek życia jako płód, zarodek. Od niebios dostajemy połączenie z wszechobecnym duchem, świadomą przestrzenią międzygwiezdną oraz naszą duszą. W sferze materialnej od ziemskiego Ojca otrzymujemy obraz ducha, swoją krew i swoje nasienie, a matka nadaje rzeczywisty kształt temu nasieniu, kształtując ciało. Z niebios dostajemy poprzez głowę duszę, a mądrość od naszego rodu poprzez nasze ciało. Bukwa pokazuje moment wkroczenia duszy w świat ziemski, kiedy następuje przewartościowanie poglądów. Świat materii staje się światem rzeczywistym, a świat ducha światem abstrakcyjnym. Rozpoczęcie nowej nauki za pomocą materii. Bardzo bliski mi przekaz. Jesteśmy stworzeni z trzech elementów, trzech światów, ciała, duszy i ducha pod zarządem sumienia. Wartość liczbowa 1000. To było o literze. I teraz te dwa znaki po bokach. Znaki kwadratów. Zaraz jeszcze raz je pokażę. Jako elementów trwałości i rzeczy zawsze skończonej. Jest także symbolem sprawiedliwości, gdyż jego boki i kąty są równe. Kwadraty mają tu formę dynamiczną, wirującą w osiach.
Takie trochę diamentowe. Ponadto kwadrat symbolizuje absolut, doskonałość, cztery pierwiastki świata, wszechświat, ziemię, ciało, cztery okresy życia ludzkiego, wiedzę, bezstronność, wytrwałość i honor. Kwadraty znajdujące się w otoczeniu figur złożonych z trzech kropek, które to symbole są symbolami miejsc mocy, które są miejscami dużej koncentracji energii przyrody tak ziemskiej, jak i kosmicznej. Jeszcze raz, to są te wirujące kwadraty z kropkami trzema oznaczającymi miejsca mocy i sama litera Cz, która oznacza właśnie płodne łono, czy też właśnie zarodek w tym łonie. I Karneol życzy pięknego dnia.